Donald Trump może powiedzieć, nie interesuje mnie wasze stanowisko.
Mógłby tak powiedzieć, ale tego nie robi, bo jak się okazuje, konsultuje jednak i to bez żadnej tego typu presji z europejskimi partnerami te rozmowy. W związku z tym to nie jest takie proste, jak się wszystkim wydaje. Ameryka oczywiście jest wielka, jest potęgą gospodarczą i militarną, ale też jest partnerem gospodarczym dla Europy. I też to było widać po tych sankcjach chociażby amerykańskich, jeżeli chodzi o europejskie towary. Donald Trump mimo wszystko dosyć szybko się wycofał z wielu z tych propozycji, jeżeli chodzi o cła i o ich wysokość, dlatego że zauważył, że to są również negatywne konotacje, negatywne konsekwencje gospodarcze dla Ameryki. To działa w dwie strony.
No dobrze, ale dobrze wszyscy wiedzą, że ta umowa jest upokorzeniem dla Unii Europejskiej, że właściwie no, Ameryka uzyskała to, co chciała.
Oczywiście, że Ameryka uzyskała pewne cele, które, nie wiem, czy to były cele, które chciała osiągnąć całkowicie, ale pewne cele osiągnęła. Ale z drugiej strony pamiętajmy o tym, mimo wszystko, że to dla nas było korzystne, że pewna nierównowaga, jeżeli chodzi o kwestie gospodarcze w niektórych sektorach występowała i występuje w dwie strony, bo też Ameryka niektóre przewagi wykorzystuje w Europie i na tym dyskutujemy często w Parlamencie Europejskim, jak te fair zasady stworzyć właśnie w naszej Unii.
Minister Szefernaker, gdyby pan mógł jednym zdaniem powiedzieć, czy po tych rozmowach prezydenta Nawrockiego z prezydentem Trumpem i innymi przywódcami europejskimi jest nadzieja, czy raczej obawy?
Subskrybuj po więcej.